Dzień dobry. <clears throat> Cześć, witajcie. Słuchajcie, dzisiaj czytanie, co też idzie w waszą stronę. Ogólnie, ogólnie. Dobra, od pierwszego. Życie. Życie do was idzie, po prostu życie, no, życie, no, co mam wam powiedzieć. <laughs> I te wasze soulmate'y, z którymi jeszcze nie pozałatwialiście wszystkich spraw, unfinished business. No i będzie jakaś clarity. Na pewno na bank będzie jakaś jasność w pewnych tematach, że albo w prawo, albo w lewo. I słuchajcie, teraz dużo astrologów mówi, że Saturn w rybach, rozpuśćmy granice i tak dalej, puśćmy kontrolę. No, yy, <laughs> ja powiem tak, dużo ściemy wyjdzie na jaw. Wiecie? Teraz dużo ściemy będzie wychodziło na jaw, bo e, tak jak ryby potrafią ściemniać i e, ogólnie Neptun, to się po prostu w głowie nie mieści i teraz bardzo dużo ściemy będzie wychodziło na jaw. Także, tak jak mówiłam, <clears throat> idzie życie, soulmate'y i pewna klarowność. Zobaczymy, co się będzie działo, dobra? No jakaś klarowność, no, no, no. Jak nie ściema, no to może, może coś innego. Grupa numer jeden, zielona butelczyna. Grupa numer dwa, biała. I grupa numer trzy, złota. Proszę bardzo, wyruszamy na poszukiwanie skarbów, co kto lubi. Kupiłam je w grudniu i w sierpniu też te butelki położę. <laughs> Dobra. Kochani, ufam, że wybraliście. Więc teraz odkładamy dwie pozostałe grupy. Dobra. I startujemy od jedynek. Miałam wam, wam zrobić właśnie ten mindfucka, żeby wystartować od trójek, a może następnym razem. Dobra, co do was idzie? Idzie kobieta, idzie bizneswoman. Piękna, seksowna. Albo to będziecie wy. I teraz możecie się zająć robieniem szeroko rozumianych pieniędzy. Pieniędzy. E, na pewno dbaniem o siebie, wydawaniem pieniędzy na siebie, na swoją urodę. To koniecznie. E, I Co jeszcze? Ktokolwiek do Was przyjdzie, to Wy będziecie się pytać, jaki mam w tym biznes. <laughs> Czyli <clears throat> nie kojarzcie tak tego, że nagle będziecie jacyś wyrachowani czy coś. Nie, ta osoba jest zupełnie spokojna i ona od nikogo nic nie potrzebuje, bo ona ma. Chodzi o to, czy ta druga osoba, która do niej przychodzi, to ma tyle samo, nie? Ewentualnie ciut mniej, a nie wchodzenie w związki po prostu z jakimiś liskami, złodziejami, oszustami i tak dalej, nie? A mi się przypomniało, chodzi lisek w koło drogi. Nie ma ręki ani nogi, za to ma rogi. <laughs> O, proszę bardzo, proszę bardzo, będzie jakieś connection, będzie jakieś połączenie. Mocno też wy się osadzicie sami, mm, sami w sobie. Mm. Ale to ładnie pasuje ta zielona butelka do tego. Mocno wy się ugruntujecie, osadzicie sami w sobie. Miejcie otwarte oczy, dostaniecie jakąś propozycję od kogoś, o kim nigdy byście nie pomyśleli, że jest w waszym typie, a będziecie mieć połączenie. Będziecie mieć jakieś połączenie na poziomie podświadomości. Hmm? Ktoś tu się przypląta. Ktoś tu się przypląta. No, jeśli to jest osoba, która się przypląta, no to taka osoba do stałego partnerstwa. E, znaki szczególnie e, byk, panna, koziorożec mi tutaj wychodzą, ale uwaga, zadziwię was, może być i skorpion. Miej otwarty umysł, mówią karty, bo się czegoś nie spodziewasz. Ona chce jeszcze powiedzieć, że może by być to ex, co do której, którego zadecydowaliście, że never ever, ach, nawet mi nie mów nigdy w życiu, nie? Może być, że ta osoba wróci. Odzyskać z wami związek.
Postarajcie się, wiecie co? Postarajcie się z tą osobą jako tako komunikować. Nie mówię, żeby od razu wpuszczać do swojego życia, ale być może się dowiecie czegoś ciekawego. Czego nie wiedzieliście wcześniej, nie? Bo jest taka em, podpowiedź. Macie jakieś połączenie na... Hmm. Ktoś myśli, uważajcie teraz, ktoś myśli, ktoś myśli o tym, jak bardzo go kochaliście. Hmm? Mówi wam to coś? I mm, możecie dostać odpowiedź w snach. Kto to? Em, podpowiedź e, dla was. A, trygon wody albo osoba z mocno osadzonym trygonem wody. Czyli ryby, rak, skorpion. No to jest przed wami jedynki. Jeżeli w stosunku do swojej ex, swojego ex yy, yy, zaistniała taka sytuacja, że to nie jest człowiek dla mnie, nigdy więcej, coś tam, coś tam, coś tam, to może być tak, że poznacie tą osobę nagle od drugiej strony, od jakiejś innej strony, jej drugą twarz, o której nie wiedzieliście. Obydwie te karty o tym mówią. Dymi, nie? Hm. No dymi kadzidło, no. Ma dymić. Będzie też budowanie związku jakiegoś. Na pewno. Z tą osobą, która się pojawi, to też może być nowa osoba. Tak jak mówiłam, początkowo możecie nie wiedzieć nawet, że jest w waszym typie. Trygon wody, trygon ziemi bym obstawiała tutaj, w tym przypadku. Tu jest mniej powietrza, natomiast na skutek komunikacji tu mo- możecie nagle być zadziwieni, nie? Więc, no wiecie, no, zawsze można spokojnie wysłuchać, nie? <laughs> Jak sędzia przed wydaniem wyroku, żeby ściąć głowę, nie? <laughs> Okej, dobra. Jedynki. To było dla Was. Zobaczymy teraz. Aha, jeszcze jedynki. Dla tych, którzy mają jakiś biznes, to będziecie uprawiać ten biznes z sukcesami i możecie mieć nowy pomysł na biznes. Dobra, teraz przechodzimy do dwójek. No, a dwójki mają coś dostać, bo odczuwają brak, a odczuwają brak zaufania do kogoś. Nie nauczyły was relacje zaufania. Dobra, e, brak uczuć. Wy uważacie, e, idzie do was ktoś, o kim uważaliście, że to tej osobie nie zależy, bo nie, bo nie dawała wam czegoś wcześniej. To żeście ją utopili. Dwójki, ja was w ogóle nie poznaję. E, w ostatnim czytaniu, co ono do mnie czuje, to wy zrzucacie bombę atomową, wsiadacie w auto i mówicie sayonara. Teraz to już w ogóle nie wiem, o co chodzi, bo tak, jakby szóstka pentakli, czyli daje, daje niby, ale tu jest dług wręcz zaciągnięty, więc ktoś przed wami, kto wam tego poskąpił. Wy tej osobie nie ufacie, ale wy nie rozumiecie tego, że wy ją macie we władzy teraz absolutnie, tę osobę. I ta osoba teraz odczuwa... Poczekajcie chwilę. O, z tym popiołem muszę zrobić. On mi tutaj... Dobra, nieważne. I teraz wy macie we władzy totalnie tę osobę. Dlaczego? Bo się uwolniliście jakoś. Wy myślicie, że ta osoba nie przyjdzie, a ta osoba przyjdzie do was. Hmm. Dużo was kosztowało, nie? Wyjście na tą wolność, mówi mi ta karta. Brak stabilności w uczuciach to jest ktoś, kto przychodził, odchodził, przychodził, odchodził, jakieś yy, rozstania, powroty, ghosting. Kogoś takiego mieliście? Albo topicie, albo bomby zrzucacie. Dobra.
Też mogła być osoba niedostępna emocjonalnie. I teraz uwaga, nie mam dobrych wiadomości. <laughs> Dwójki, to jest przed wami, nie? To do was zmierza, rozumiecie? To do was zmierza, tylko sytuacja się odwróciła. I wy teraz mm, diabła macie na, na, zobaczcie. Wy macie tego diabła na uwięzi. I on będzie tańczył tak, jak wy mu zagracie. A? Bo jeżeli boicie się tego, to się nie bójcie. Tutaj proszą was karty o to, żebyście mieli zaufanie. Zaufanie do własnej mocy. Wy możecie nie czuć teraz tej mocy, ale wy poczujecie, jak ta osoba nadejdzie. Nie, ja nie wiem, co wy z tą osobą zrobicie, ale będzie ciekawie. Wy rozdajecie karty. Dobra, już teraz rozumiem. Szóstka pentakli. Ehm, stół się odwrócił. Czyli do tej pory ta osoba, nie inwestując jakoś tam emocjonalnie, nie dając wam takich emocji jak trzeba, zaciągnęła dług i nagle stół się odwrócił i teraz ta osoba bardzo pragnie, żebyście wy ją y, y, kochali. Ta osoba ufa w to, że może jeszcze wam się uda. Zrobicie co chcecie, macie totalną władzę teraz nad tym. No. Macie totalną władzę teraz nad tą osobą. E, jeszcze ta karta chce mi przekazać, że jeżeli ta osoba przyjdzie i powie tak, tak, wcześniej nie, nie dawałam, nie dawałem, ale teraz będę dawał i tak dalej, nie? To wy macie pełną świadomość, że wy już w ogóle tego nie potrzebujecie. Wy się na taką wybiliście wolność, że wam już nawet nie zależy na uczuciach tej osoby. To jest dobre. Okej. Jeżeli zostawiliście kogoś, kto nie dawał wam em, emocji głębszych, to no czyli no, no co to są głębsze emocje? No, no, nadajesz tytuł tej osobie, dobra, to jesteśmy razem, jesteśmy kobietą, mężczyzną, tak i tak dalej, to jesteśmy parą czy coś tam. To ta osoba teraz tonie, tak jak mówiłam, jakby stół się odwrócił. Ta osoba teraz sama tonie, tak jakby um, um, wszystko to, co ta osoba zatrzymywała dla siebie zamiast dać wam, to teraz sama w tym tonie. Hmm?
Wy nie mając jakby kontroli, tylko odchodząc, mm, rozpoczynając w swoim życiu nową drogę, zostawiając tę osobę za sobą, sprawiliście yy, zupełną zmianę gry, nie? Nie mówię, że wy z tą osobą gracie, tylko dla tej osoby, jeżeli ona pogrywała z wami, to totalnie odwróciła się o sto osiemdziesiąt stopni ta gra. No. I teraz ją strzelił Kupidyn. Boże, niektórzy ludzie są tacy głupi. Oni naprawdę, tylko głupiec tu jest. A, bo ta osoba jest głupia. A dobra, też rozumiem. Nie, bo dopóki nie stracą, nie szanują, dopóki nie stracą. Ta osoba jest przed wami. Ufajcie w swoją moc, bo teraz wy zrobicie z tą osobą, co będziecie chcieli. Ona chwilowo to nie. I tak ma być. Buziaczki dla was. Jeżeli wam się podobało, to poproszę o lajki i subskrypcję. A macie ciekawe te, ciekawe były osoby. Dobra. I trójki. Co teraz u trójek? Mm. Amore, magia, alchemia. <laughs> Oj, oj, oj. Mm, mm, mm. Dobra, trójki, uwaga, podobnie do dwójek. Ktoś ma wizję. <laughs> Ktoś ma wizję przekraczające granice śmierci, czyli granice zerwania między wami. E, jedzie, jedzie, tak, on już będzie kupował kwiaty, mhm, czy tam ona już będzie pisała te mm, es em esy, czy inne wiadomości. Mhm. Ale to jest interesujące, że tu coś zadziałało. Magia, alchemia. Wymanifestowaliście sami tę osobę? Albo po rozstaniu z kimś wymanifestowujecie sobie właśnie następną osobę, bo to jest przed wami. Ktoś z nadania tej karty. Po śmierci, czyli wykraczanie poza granicę śmierci. Czyli co? Zdechło coś, tak? Rozumiem. Zakopaliście. I teraz albo to zmartwychwstało, albo w ogóle to jest nowa osoba, nie wiem.
W waszym przypadku może być nowa osoba. Po jakichś perypetiach sercowych otwieracie znowu serce i dzieje się magia i przychodzi ktoś taki. To jest przed wami. Mhm. Te kwiaty to ten, na Dzień Kobiet, czy jak? Mm, a to jest takie zajechanie z elegancją. Tutaj nie ma jakichś takich e, e, dziwnych <clears throat> najazdów, tylko to takie zajechanie z szacunkiem, elegancją. <clears throat> Wysoka kultura osobista. Taka osoba jest przed wami. Dobra. Tę osobę e, przyciąga do was jakaś magia. Taka, ta osoba mi mówi, że patrzy na was jak na jakąś wschodzącą gwiazdę na przykład. Wiecie, te jakby w wytwórni a, filmowej albo y, w wytwórni muzycznej pojawia się nagle ktoś, tak, kto już zaczyna osiągać pie- pierwsze sukcesy, jest bardzo utalentowany. E, zapada decyzja, dobra, to już nagrywamy autorską płytę, nie będziemy tam śpiewać coverów, tak? Okej, to dostaniesz główną rolę w jakimś filmie i ta osoba nagle mówi, to jest przyszła gwiazda. Taką mi przekazał energię. To jest osoba zapatrzona w was, tak jak się patrzy na celebrytów, nie? Na, na gwiazdy. To jest ta magia, to jest alchemia, która działa na tę osobę. Wasza magia, wasza alchemia, oh my god! No dobra, czym wy emanujecie teraz? Ech, okej. To jest energia spoza w ogóle Układu Słonecznego. To, co macie teraz w sobie. Czyli tak jakby powiedzieć poza horyzont zdarzeń. Rozumiem teraz, dobra?
Ta osoba po prostu chce otworzyć serce, ona się czuje bezpieczna, mm, kochając was. E, w miłości z wami. E, mam informację, że może być to ktoś, bo to jest poza granicą śmierci, to jest, może być też ktoś z poprzednich wcieleń. Kogo znaliście, kogo kochaliście. Ja mówiłam na początku, bo mi tutaj wyszły te trzy karty, że idą też takie soulmate'y, nie? Mówiłam o tym na początku. E, więc no, życie toczy się dalej, nie? To może być tak, ktoś były, ktoś z poprzedniego wcielenia, ale też może być nowa osoba, przyciągnięta taką energią kosmiczną. Słuchajcie, dla was jest ważny kolor czerwony. Nie wiem dlaczego. Zwróćcie uwagę na kolor czerwony. Czy ta osoba będzie miała jakiś kolor czerwony na sobie? Mm? Czy ta osoba będzie... Coś z czerwienią tu jest związane. E, y, też y, ognista komunikacja, albo szybka, albo ciepła. Zwróćcie na to uwagę. Dobra, rozumiem. Ktoś będzie chciał okazać wam uczucie, gdyż uważa, że wy jesteście osobami, które dadzą się kochać, można kochać, są takimi fajnymi partnerami w miłości. Osoba wrażliwa w stosunku do waszej wrażliwości i odwrotnie. Też fajnie, bo osoba z przeznaczenia, oni obydwoje siedzą na białych koniach tak naprawdę. Podoba mi się to. Podobają mi się te konie. Dwa białe konie, pięknie.
Jeśli chcesz poznać tę osobę, rozpoznać ją na przykład w tłumie, e, zaufaj swojej wewnętrznej mądrości. To jest coś, co jest tobie nadane z góry, czyli to wszystko, co się będzie wydarzało, jest nadane z góry i to jest energia, która płynie z góry wprost do twojej głowy. Magia miłości, nowych początków, em, takich grubszych, nie zaproszenie na randkę, tylko ktoś dużo bardziej zaangażowany. Dynamiczne spotkanie, spotkanie może w drodze, może osoba, do której będziecie musieli dojechać, mówi ta kobieta. Ale magiczne spotkanie. No fajne macie karty trójki. Ok, jeżeli Wam się podobało, to proszę lajki, subskrypcje. No i do zobaczenia następnym razem. Buziaczki.